Historyk, publicysta, pisarz, polityk. Władysław Bartoszewski. Jego sylwetkę przypominają zgorzelczanie. O tym, jakim był człowiekiem, można dowiedzieć się z mini wystawy, która stanęła na Przedmieściu Nyskim.
Postanowiliśmy ściągnąć ją do Zgorzelca, to znaczy Urząd Miasta i Stowarzyszenie Zgorzeleckie Kobiety. Powodów było dużo. Po pierwsze budowniczy mostów, <laughs> czyli mamy naprzeciwko most i to, co było symbolem pojednania. Po drugie, w 2002 roku otrzymał Nagrodę Mostu. A chyba najważniejsze, że tak jak Iga Świątek dostarczyła nam emocji sportowych i potrzebnego impulsu do tych smutnych czasów, tak wydaje mi się, że postać pana Władysława Bartoszewskiego jest potrzebna jako człowieka i jako polityka. To jest historia pod wspólnym niebem, czyli pokazuje człowieka, który był dzieckiem, był więźniem Auschwitz, był politykiem, był doceniony bardzo za, jeżeli chodzi o sprawy polsko-niemieckie, ale przede wszystkim był niesamowicie uczciwy, bardzo tolerancyjny, otrzymał nawet medal w Białymstoku za tolerancję. Dla niego nie było znaczenia, czy jest ktoś innego koloru skóry, wyznania czy orientacji seksualnej. Nie było dla niego ważne również to, jakie są sondaże, bo był bezkompromisowy. Potrafił mówić bardzo obcesowo i nie przebierając w słowach, ale najważniejsze, on to robił, bo wierzył, że może w ten sposób coś dla kraju zrobić. A mógł nienawidzić ludzi, bo to, co przeżył w Auschwitz, przeżył później w więzieniu komunistycznym, był internowany, to był niesamowicie otwarty człowiek. On miał po prostu charyzmę, miał specyficzne poczucie humoru i zawsze powtarzał, życie nie musi być łatwe, gorzej jeżeli jest nudne. A on nie miał ani na pewno łatwego życia, ani nudnego, ale dla mnie dzisiaj, kiedy naprawdę nie mamy jakichś odnośników moralnych, zwłaszcza w polityce, to jest właśnie facet, człowiek, który pokazał, że można być w polityce, ale można być uczciwym i przyzwoitym. Nam się wydaje często, że ludzie, którzy przechodzą do historii albo są znani, to oni od razu byli wielcy, duzi i mieli osiągnięcia. Nie, to był normalny chłopak, który zaskoczyła którego wojna, który w wieku 20 paru lat trafił do Auschwitz, ale cieszył się górami, cieszył się kąpielami słonecznymi, podróżował. No był po prostu niesamowicie otwarty i dla nas jest to chyba najważniejsze, bo my nie potrafimy dziś rozmawiać, a ten człowiek cały czas mówił dialog, dialog, dialog. Pierwsza rzecz z Niemcami. Miał prawo ich nienawidzić z powodu przejścia, prawda, obozu w Auschwitz. Nie, on uznał właśnie, że pojednanie, budowanie tych mostów, to dzięki temu dzisiaj może właśnie możemy iść na drugą stronę i oglądać i cieszyć się tym, że mamy po prostu otwarte granice. On ma niesamowity w tym wkład.
Wystawę można oglądać do 20 października. Jest na zewnątrz, więc godziny otwarcia nie obowiązują. Teksty, które możemy przeczytać, są w języku angielskim i polskim.